Cześć, Danielu.
Cześć, Moniko. Witajcie w Kryptoraporcie, waszym cotygodniowym przewodnikiem po no, świecie cyfrowych aktywów. Słuchaj, Monika, zacznijmy od razu od tematu, który, no wiesz, rozpala emocje. Sytuacja na rynku.
Mhm.
Mamy trochę nerwowości, ceny idą w bok, a w mediach społecznościowych znowu, wiesz, pada to pytanie, czy to już bessa.
To kluczowe pytanie, Danielu. I zamiast wróżyć z fusów, spójrzmy może na dane.
Okej.
Konkretnie na to, co robią em, grube portfele, czyli inwestorzy instytucjonalni. Szwajcarski bank krypto Sygnum opublikował właśnie taką no, fascynującą ankietę.
Aha.
I jej wyniki rzucają zupełnie nowe światło na obecną sytuację.
Domyślam się, że nie jest to światło paniki i, no wiesz, masowej wyprzedaży.
Wręcz przeciwnie. Wyobraź sobie, że ankietowano tysiąc globalnych instytucji. I uwaga, sześćdziesiąt jeden procent z nich planuje w najbliższym czasie zwiększyć swoją alokację w kryptowaluty.
Wow.
Nie utrzymać, zwiększyć.
Niesamowite. Czyli w czasie, gdy taki drobny inwestor z nerwów obgryza paznokcie, profesjonaliści planują zakupy.
No właśnie.
To jest chyba najlepsza odpowiedź na pytanie, czy to bessa, prawda? A y, co myślą o najbliższych miesiącach?
Ich krótkoterminowe nastawienie też jest, co ciekawe, pozytywne. Aż pięćdziesiąt pięć procent określiło je jako bycze.
Naprawdę?
Tak. A kiedy zapytano ich, dlaczego w ogóle inwestują w krypto, odpowiedź była no bardzo prosta. Aż siedemdziesiąt trzy procent wskazało na potencjał osiągnięcia wysokich przyszłych zwrotów.
Jasne.
Oni patrzą daleko za horyzont dzisiejszych wahań.
W porządku, czyli mamy wielki kapitał, który jest optymistyczny, gotowy do inwestycji, ale y, co jest tym hamulcem? Co ich powstrzymuje przed wejściem na ten rynek z całą mocą już, już dzisiaj?
Jedno słowo. Regulacje. To jest ten główny wątek, który przewija się w całym raporcie. Wszyscy czekają na jasne przepisy, a przede wszystkim na decyzję amerykańskiej komisji S E C w sprawie funduszy E T F na kolejne kryptowaluty.
Mhm.
A w kolejce czeka co najmniej szesnaście takich wniosków.
Czyli można to sobie wyobrazić jako taką potężną sprężynę, która jest coraz, coraz mocniej ściskana.
Dokładnie tak.
Ta sprężyna to kapitał instytucjonalny, a blokadą jest no, ta niepewność regulacyjna. Y, Artykuł wspomina nawet, że koniec obecnego przestoju w pracy rządu U S A mógłby przyspieszyć tę decyzję.
Dokładnie. Koniec tego shutdownu mógłby odpalić lawinę zatwierdzeń, a to w kolei otworzyłoby wrota dla miliardów dolarów.
Uuu.
I co najważniejsze, Danielu, to już nie jest historia wyłącznie o Bitcoinie.
To prawda. To pokazuje pewną dojrzałość rynku. Instytucje chcą więcej.
Zdecydowanie. Ponad osiemdziesiąt procent tych graczy wyraziło zainteresowanie E T F-ami na inne aktywa niż Bitcoin i Ether.
Co więcej, siedemdziesiąt procent zwiększyłoby swoje inwestycje, gdyby te produkty finansowe obejmowały nagrody ze stakingu.
Czyli dochód pasywny.
Właśnie. Oni chcą budować zdywersyfikowane, dochodowe portfele.
Dobrze, podsumujmy. Mamy strach na ulicy, ale spokój i chęć zakupów w gabinetach wielkich funduszy. Rokowania są, powiedzmy, optymistyczne, ale kluczowym słowem jest cierpliwość. To trzeba obserwować doniesienia z frontu regulacyjnego.
Mhm. Zgadza się. Fundamenty w postaci tego popytu instytucjonalnego są mocniejsze niż kiedykolwiek, a krótkoterminowa wychalaność to tylko taki szum, który oddziela cierpliwych od reszty.
I z tą myślą was zostawiamy, a teraz pytanie, nad którym chcielibyśmy, żebyście się zastanowili. Skoro instytucje postrzegają obecny rynek jako okazję do zakupów, a nie powód do paniki, to jak taka perspektywa zmienia wasze własne podejście do inwestowania w kryptowaluty?
Właśnie.